Okej, więc hej, witajcie na moim kanale.
Tym filmem zaprostuję chyba wszystko.
Dzisiaj będzie takie szybkie otwierańsko prezentów, e, tych, które mam.
Dziękuję za ponad dwa tysiące łapek w górę pod ostatnim filmem.
Mam ich chyba dziewięć.
Nie spodziewałem się takiego odzewu, więc ten film w nagrodę będzie o wiele dłuższy i zdecydowanie ciekawszy.
No i oczywiście pozdrowię te osoby za te prezenciki i no, dziękuję już na samym wstępie.
Tym razem przeczytałem dosłownie wszystkie komentarze, jakie zostawiliście pod ostatnim filmem.
Pierwszy prezent jest od Dripuch jedenaście.
Oraz jeden z które pojawią się w tym odcinku.
Serdecznie Cię pozdrawiam i dziękuję za prezent. I jest to bluza z mojej listy życzeń.
Tak w ogóle ja nigdy o tym nie mówię na początku, chyba ostatnio zagłowiłem się w statystyki kanału i zobaczcie, ile osób mnie nie subuje.
Bardzo Ci dziękuję. E, drugi prezent jest od e, serduszko jeden dwa trzy i taki nawias.
Musimy szybko to zmienić.
Dostałam okularki.
Dlatego jeżeli jeszcze tego nie robisz, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał, a nie pożałujesz.
Bardzo Cię pozdrawiam i dziękuję za nie.
Dużo osób też mi zarzucało, że źle mówię L G B T nie ładnie.
Następny prezent jest od Zizi Reksio.
Tak jakbym przyczepił się do kogoś i mówił ketchup, a nie ketchup, więc podejdź do tego z dystansem.
Bardzo Cię pozdrawiam i dziękuję za prezencik. Są to bardzo ładne spodenki. Dziękuję.
Do dzisiejszego odcinka zapraszam również dwóch gości, Michała i Szumiego.
E, następny prezent jest od Matrix V dziewięć i to jest na odcinek, więc no otwieram go na odcinku.
Zapnijcie na ich kanały, macie do nich link w opisie. Naprawdę warto obejrzeć, bo robią fenomenalne filmy o Przypominam, że nie hejtuję ani nie popieram ideologii L G B T.
Bardzo Cię pozdrawiam i dziękuję. To jest taki zwykły t-shirt biały. Nawet ładny. Ok, następny prezent jest od Kukurydza jeden i jest to taka ładna sukieneczka.
Odcinek powstał tylko i wyłącznie w celach informacyjnych.
Bardzo Ci dziękuję.
Dobra, ja już się trochę rozgadałem, a to odcinek o postaciach L G B T, które pojawiły się w kreskówkach.
Pozdrawiam. Ok, następny prezent jest od Sandrusia dziesięć Wikusia i dostałam takie włosy początkowe.
Numer dziesięć. Shirogane Takashi i Adam z Voltrona. Shiro jest postacią L G B T.
No okej, są ładne.
Miał na ziemi kochanka imieniu Adam, a później poślubił Curtisa.
Są one za te niskie levele.
To zawsze miało być częścią jego charakteru, ale jego historia musiała zostać lekko zmieniona.
I różowa gwiazdka jeden trzy siedem dała mi taki ładny wianuszek, bardzo Ci dziękuję.
Jeśli chodzi o jego
I zostały jeszcze dwa ostatnie prezenciki. Oxy zero jeden trzy M S P. Bardzo Cię pozdrawiam i dziękuję. I dała mi coś, co się dostanie, jak się doda nową star. I ostatni prezent jest o, też od różowa gwiazdka jeden trzy siedem. I dostałam taką spódniczkę, chyba była w mojej liście życzeń, więc bardzo dziękuję. I to na tyle z wszystkich prezentów. Pozdrawiam wszystkich, którzy mi dali coś z listy życzeń i w ogóle. I no. Tyle. Cześć.